szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku siedem tysięcy okrętów wyłoniło się z porannej mgły, zmierzając ku plażom Normandii. Przerażeni niemieccy obrońcy żądali przysłania posiłków.
The response from Berlin is somnolent.
Reakcja Berlina jest niemrawa.
On the day of the invasion, Hitler is sleeping late.
W dniu inwazji Hitler śpi do późna.
He's having a lie-in. No one wants to wake him.
Wyleguje się. Nikt nie chce go budzić.
And when he does wake up and he's told about this, because it's Normandy, because he's been fed all this deception material, he doesn't believe this is the main attack.
Kiedy w końcu wstaje, dowiaduje się, że alianci lądują w Normandii. W związku z wcześniejszymi fałszywymi informacjami nie wierzy, że to prawdziwa inwazja.
He thinks this is a total raid. And so really he just shrugs it off.
Dlatego nie przysyła posiłków.
The armies of the United Nations have made their first landing.
Armie Narodów Sprzymierzonych wylądowały w zachodniej Europie.
This is D.
To inwazja. Król, który odegrał ważną rolę w dezinformacji, zwraca się do poddanych.
Four years ago, our nation and empire
Cztery lata temu nasz kraj i imperium walczyły same z przeważającymi siłami wroga, mając za plecami ścianę.
alone against an overwhelming enemy with our backs to the wall. This time, the challenge
Teraz nie walczymy o przetrwanie,
is not to fight to survive, but to fight to win the final victory for the good cause.
lecz o zwycięstwo w słusznej sprawie.